Spółdzielnia Mieszkaniowa Górnik próbuje rozwiązać kolejny problem, który zgłaszają mieszkańcy ich zasobów. Głównie chodzi o parking przy pawilonie handlowym siedemdziesiąt dwa na osiedlu Podłęże. Problem z możliwością zaparkowania przez osoby najmujące lokale i klientów pawilonu. Miejsca są zajmowane przez lokatorów z pobliskich bloków i innych miejsc. Parking jest dla klientów i najemców lokali pawilonu. Dlatego spółdzielnia podjęła działania, by problem parkowania w tym miejscu rozwiązać.
Podjęliśmy współpracę z firmą, która pomoże nam tutaj rozluźnić te miejsca parkingowe dla klientów i najemców lokali użytkowych. Przy wjeździe na parking została usytuowana tablica, która jasno mówi, jaki tutaj będzie regulamin. Każdy kierowca, który zapozna się z regulaminem na tablicy, będzie wiedział, jak przestrzegać miejscowego tutaj prawa na, na parkingu.
Podjęte przez spółdzielnie działania mają charakter swego rodzaju testu, który w przypadku pozytywnego rezultatu będą wdrażane w innych miejscach, będących własnością spółdzielni, gdzie również pojawia się problem z parkowaniem.
Podjęte działania przez spółdzielnię mają charakter właśnie swego rodzaju testu, który w przypadku pozytywnego rezultatu będą wdrażane w innych miejscach, tam gdzie lokatorzy nam to zgłaszają, gdzie również pojawia się też problem z parkowaniem na, na terenach spółdzielni.
Na osobę naruszającą regulamin parkingu zostanie nałożony protokół opłaty parkingowej. Taka osoba może w ciągu trzech dni odwołać się od nałożenia protokołu i jeżeli okaże zrozumienie, kara może zostać anulowana.
Taka osoba, która zlekceważy protokół, będzie ścigana przez policję z tytułu wyłudzenia miejsca postojowego.
Aktualnie trwa siedmiodniowy termin karencji w celu zapoznania się z regulaminem parkingu. Po upływie tego czasu rozpocznie się patrolowanie parkingu.